Siemaneczko, z tej strony naczelny Tofik, a dziś gierka na duo, w której udało nam się zgarnąć 24 fragi, z czego 20 wpadło na moje konto. Podjeżdżaliśmy praktycznie każdego, kogo się dało, przez co rozgrywka była bardzo dynamiczna. Mam nadzieję, że odcinek się spodoba. Dla zainteresowanych założyłem serwer na TeamSpeak3. Jeśli szukasz kogoś do gry, czy nie masz gdzie podzielić się ze znajomymi, to zapraszam. Adres w opisie filmu. Wszystkim życzę zdrowych i spokojnych świąt. Znaczy tam na początku pewnie nie, bo na początku to mało kto będzie w ogóle wbijał na to, nie? Ale z czasem jak to się stanie bardziej popularne, no to... A jak nikt nie będzie wbijał, to zmieniam z powrotem na 5 slotów, bo kurwa za te 7 slotów to jest 2 złote więcej niż kurwa ten, za miesiąc, to jest bez sensu.
No tak, siekiera.
A najgorsze kurwa w tym jest to, że ja już nie pamiętam, jak się te kurwa jebane rangi robiło. Tam zrobiłem 3 nowe rangi i na przykład, żeby inni nie mogli wchodzić do nas na kanał, a tylko mogli jeszcze ten Kefir z tym, z Tofikiem, to zrobiłem specjalną rangę Tofik, ale no tam jest tak dużo.
Do naszego pokoju, no wiem, no.
TP tu stawiam w ogóle.
No ja postawiłem przy podłużnym.
Spoko, bo tu jest tam, ten TS jest mega kurwa tak obszerny, to jest fajne, żeby, ale jak chcesz zrobić raz, a porządnie serwer, bo a jak kurwa ja mam zrobić serwer, a on po tygodniu okaże się, że jest
Martwy.
bez sensu, że jest martwy, że nikt z tego nie korzysta, to nie, to jest kurwa. Ty, to jest otwarte. A są typy podłużnym.
W jakim podłużnym?
W tym, w budynku po prostu.
Kurde, stary, no to. Na piętrze nie widzę. Jest chyba u na piętro.
Andrzejku, nie denerwuj się. Na piętrze?
Tak. Obity jeden. Do pokoju z lewej przybieg. Okno, okno.
Jeden leży. A słyszałeś wybuch granatu w ogóle?
Tak.
Pierdalaj. A mi się dźwięk granatu zbagował, stary. Czaisz? Dobra, te dusze se zniszcz. Tu masz butlę, masz najdzika.
To już mam, to już mam. Metalowa rurka.
Ja, metal pipe. I do tyłu idziemy tam w głębiej strefę.
Damage 21.
Ty, a usunęli teraz napis kuzyn... Niemożliwe. Ta.
No, znowu zaproszenie.
Torba już nie ma napis ten. Napisu Cuisine Royale.
Ale jeszcze raz, jeszcze raz. Gdzie?
Torba duża już nie ma napisu Cuisine Royale.
Aha. No, nie ma w ogóle żadnego napisu. No nie, za nami.
No to chodź tam.
Żywopłoty.
Ta. O kurwa, jaki Paweł Jumper normalnie.
Co on do zombie strzela? A, misję robi.
A, no to, a no faktycznie może, ale nie. Tutaj nie ma żadnej misji, przecież tutaj nie ma miejscówki.
A chuj wiedzieć. O, to już brzmi trochę lepiej.
No bo zombiaki są...
Ja mam same PM tylko, nie?
Dobra, porobisz. Takie zombiaki są na miejscówkach, a nie kurwa na tym.
No tak, wiem. Duch. Duch się odpalił koło kibla.
Od razu po... A to...
Nie, nie, nie. Jeszcze uważaj.
No to jeszcze powinien być ten, taki chujek, nie? Na K jakoś.
Jest, za drzewem, widzę go. Jest za drzewem.
Tym przed tobą tutaj?
Tutaj. Za tym drzewem jest. O kurwa, tu mam już drugiego, stary.
Tak. Gdzie?
Przy sobie.
Widzę. Ten tutaj leży.
Dobra, palę go.
Obu zajebałem.
No i elegancko.
Zestrzeliwuję.
Powiedzmy, że mieli jakieś szybkości albo coś.
Ten nie miał nic. Tam tylko 3 piątka leży do wzięcia. O kurwa, tutaj co tu się działo w ogóle.
No, to była taka napierdalanka przed chwilą. Dobra, mam szybkości.
I też mam... A, to dobrze. Nie masz laska z noża machać, tylko masz szamę wpierdalać. Dobra. Można spierdalać stąd.
Tutaj też, kurde, w środku leży typ. Też miał szybkości.
TP stawiam jak coś.
Tak, ja myślałem, że wrócimy po prostu.
Nie, bo są typy.
O. Tak, widziałem, przebieg podwórkiem do strony dużego budynku.
O, budynek drugi. O kurwa. Nie widział mnie, dobra.
Dawaj ten łeb. Patelnia leży.
Weź se.
No dobrze.
No w sumie po części to tato już nie może być Cuisine Royale, bo to jest przecież kurwa teraz CRSED Royal, cokolwiek to kurwa znaczy.
Cuisine Royale Second Edition.
Zajebista nazwa, krótszej się nie dało wymyślić. Nie, ale zauważ, oni sobie wszystko kurwa robią sami pod górkę, zmieniają nazwy gry. Gra kurwa miała cały kurwa czas od początku taką samą nazwę. Ludzie zapamiętali tą grę kurwa pod tą nazwą. Nie kurwa trzeba zmienić nazwę, wystrzeliwuję. Nie trzeba zmienić nazwę. Zamiast, ludzie robią krótkie nazwy, tak samo jak nienawidzą kurwa Call of Duty Modern Warfare kurwa albo inne gówno, bo to jest długie. To jest długie i chuj.
A bo to są amerykańskie nazwy.
Lepiej Warzone. O, Warzone i gitara. A tu jest kurwa Cuisine Royale Second Edition kurwa i jeszcze tam pewnie coś jeszcze wtedy wymyślili.
Tak, tak.
FOAD kurwa, cokolwiek to znaczy. Ja już nie zamierzam tego w ogóle.
Fulfill of all dreams, czyli spełnienie wszystkich marzeń.
Ja, no, moim marzeniem jest, żeby ta gra się normalnie nazywała. W tych krzakach przed nami stoją TP jak coś.
Gdzie, gdzie, gdzie?
Tutaj. Przy mnie. No na moim ciele dokładnie. No teraz, nie? Na znaczniku postawiłem. Jeden leży.
Znowu kurwa w grach, w której nikogo nie zabije.
O kurwa. Dobiłem sobie go. Tutaj.
Biegnę od prawej.
Ty, dwóch jest. To są dwie ekipy jeszcze, albo jedna ekipa co najmniej, ale nie wiem co to. To są składy kurwa? Dobity. Na tym różowym jest, tutaj. Tego. Jakiego zabiłeś?
Zabiłem, padł od razu, miał bazukę.
Aha, dobra, czyli tego zabiłeś. Ej, a to i tak się jeszcze nie zgadza, jeszcze jeden gdzieś musi być.
Ty, jest w budynku jest.
W budynku? Dobra.
Tak, drewno słyszałem.
Piętro?
Chyba piętro albo strych.
Strych, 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 strych. Strych. Take me nade'a?
Nie, nie, właśnie nie.
Ty, bazuk, wezmę tego pancerszeka.
Bazukę weź, no. Bazukę pierdolni.
Ten miał najda.
Na strych pierdolni, ale on mógł zejść.
Nawet trzy kurwa najdy miał stary.
Nie, na strychu jest cały czas.
Na strychu? Dobra.
Na strychu jest, dawaj.
Wrzucam z lewej, wrzucam z prawej.
Nie, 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 tylko na tym pode mną tutaj wrzuć. Moje okno pierdolni. On przed oknem stoi, także. Easy. Dobra, szybki looting i podjazd od razu.
Szukaj flargana.
Masz?
Nie, szukaj.
A, szukaj, dobra. Szukam, znalazłem.
Ty, ten miał jednak najda.
Zapierdalamy.
W sumie ten miał kurwa tyle śmieci.
Dawaj, na flargana lecimy. Na epicki podjazd, epickie walenie. Tepę w strefie sobie postaw od razu. Jak tutaj do strefy wejdziesz, to do tepa, nie?
Mhm.
Przy nas piźnie. Oni już tu mogą być jak coś. Ty, ale fart, ja pierdolę. Nie mogę tepnąć! Uciekłem gdzieś.
Przy mnie jest tutaj.
Jeden leży.
Tor.
Nie wiem co leży, ale coś.
Mam drugiego.
Okej. Masz go?
Kurwa, nie mogłem też tepnąć, nie mogłem nic zrobić, się przestraszyłem.
<laughs> Dobra, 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 siadło. Uważaj, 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 bo może być więcej.
Tu są najdy.
Mam flarga na ammo w ogóle.
Wiem. No, ale musimy flargana znaleźć.
Oni mieli na pewno. Tylko czekaj, muszę się zorganizować, bo mi laczek spierdolił. Dobra, gra. <laughs> To było głupie, wiem.
Balans był zakłócony.
Dobra, to... No, dokładnie. Wiesz, ściągało mnie kurwa w lewo. Dobra, ten nie miał flargana. Słupek zniszcz.
Właśnie, kurwa, nie widzę tego słupka. A, jest, dobra.
Miał. Dobra, ładuję i strzelam od razu.
Tak, to masz mojego jeszcze.
Mam flarę.
Ale ja też mam. Trzymaj.
To ile oni tych flar kurwa mieli?
Nie, ja podniosłem od tamtego.
Aha.
Tam wcześniej. Mam 5 najdów, chcesz?
Tak, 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 dwa mi rzuć, no. W drugą stronę spada, gdzieś na 285.
Tak, ale na razie biegnę, żeby zobaczyć, tutaj są jakieś typy. Jakieś typy, kurwa, nie mogę się...
No, leć, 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 leć. Ja też tu podbiegam gdzieś, wiesz, na kontrol ewentualny.
Na bunkrze nie widzę tutaj.
Samochód podjeżdża mi od SW. Ciężarówka jakaś. Dwóch gości.
Tutaj byli, nie? Dwóch gości.
Tak, tak, słyszę, słyszę.
Można ich podjechać, tylko niech ta lodówa spadnie najpierw.
Aleś wymierzył. Jadą.
MP5 dla ciebie.
Samochód dalej jest idiotodporny. Kurwa, jeszcze jeden podjeżdża, stary. Uciekaj stamtąd. Dobra.
Na bunkrze jest jak coś.
Widzę. O kurwa, nie miałem na spowolnienie.
Dostał na jeden. Odpalił coś. Jest w tym pomieszczeniu jest.
Mój nade.
W tym pomieszczeniu jest Dekiel. Na dole. Aj, ale zły ruch zrobiłem, mogłem zginąć tutaj. Ale dobra, siedzi.
On wyleciał na ciebie, tak?
Tak, znaczy wyleciał. Nie, no wyszedł na kucaku, on nie wiedział, że tutaj siedzę, bo motylka nawet nie widział. Dobra, kontrol plecy. Podjeżdżają nas. W. Dostał, ale kurwa przez ścianę dostał. Leży.
O kurwa, ty. Tu się robi poważniej.
Wiem.
To z bunkra było?
Tu. Nie wiem skąd.
Tak, tam jednego widziałem. Tak, przy bunkrze drugi.
Ale tam jeszcze druga ekipa.
No nie da mi, kurwa, zabić, no.
Plecy mamy, plecy mamy! Kurwo! Leży, bunkier, ten, działo.
Nie trafiłem go z patelni, czaisz?
Dobra, podjazd, plecy, dekiel, plecy, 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 plecy. Go, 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 go.
MG z tyłu, patelnia tu jest.
Nie chcę, na razie nie chcę. Na fragi gramy, na fragi gramy.
Tak, mówi ten, to ja mam dwa, kurwa.
Aj, zeszło mi, kurwa.
Trafiłem dwa razy.
Pacunę puszczam, idę po tą patelnię.
Mhm. Ja lecę na bunkier już ten.
Ale kurwa zły jestem teraz, bo mi zeszło, no. Ty, ta patelnia jest... Aha, dobra.
W dziale.
Ty dawaj tam, dawaj tam, dawaj tam.
Tak, bo ja tutaj kurwa na prawo pobiegłem specjalnie.
Tam młodzież napierdala.
Tak, jest MG na tym bunkrze. Sklepy sobie postawmy.
Tam był duch i się tepnął. Fort, no nie, nie fort, zamek, zamek, dach.
Zamek, tak, zamek, no tak.
Dwóch.
Po której stronie są? Po tamtej?
Tutaj, po mojej. Jeszcze podjeżdżali od lewej mnie tutaj, ale to nic.
Aha, kurwa, szkoda. To chujowo, że są po tamtej stronie, bo jakby byli po tej, to bym strzelał.
Jeden zajebany, jeszcze jeden jest.
Mhm. Może przebiegnie na tą stronę, to wtedy ja go wyjmę.
Tak. Nie przebiega.
Nie, nie widzę go.
O kurwa.
Nie. Dobra, strefa go zjeba. Mam tu przy sobie typa. Położyłem go. Tepam. Tutaj jestem z tyłu.
Trzymaj się, mordo.
Chujowe miejsce trochę mam, ale nic już nie poradzę.
No, bardzo chujowe miejsce masz. Obserwuj jak możesz. Cokolwiek.
Tak.
Dobra. Szamaj i kontrol dalej.
Wystrzeliwuję.
Wieża czysta jest. Ty mówiłeś, że co? Że bunkier byli przedtem, czy co?
Nie, nie, że w bunkrze MG było.
Aha, TP. Mam ich, mam ich, mam ich. Dach, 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 dach. Tutaj dach. Na tym, wiesz na czym leżał. Strych.
Zeskoczył. Na prawą stronę, to był duch. No i drzwi.
20.
4 tylko.